Nie zostawiajmy dzisiaj Pana Jezusa samego. Nie bądźmy jak apostołowie. Nie szukajmy wymówek, nie usprawiedliwiajmy się, nie zasypiajmy. Nie prześpijmy tej chwili, tego dnia. Nie zostawiajmy dzisiaj Pana Jezusa samego. Stoimy pod krzyżem. Widzimy scenę opisaną przez świętego Łukasza w Ewangelii, gdzie jeden z łotrów czyni wyrzuty Jezusowi, natomiast drugi, broniąc go, odprawia swoją spowiedź. Bardzo krótką. Wypowiada ledwie 3 zdania, ale jest w nich wszystko, czego potrzeba, aby spowiedź była skuteczna, co potwierdza sam Jezus, odpowiadając: Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Posłuchajmy, co Jezus powiedział na temat spowiedzi w mistycznych objawieniach Cataliny Rivas.
Widziałaś przed chwilą dwie osoby przystępujące do sakramentu pojednania. Mężczyzna podchodził do konfesjonału rozproszony i bez wcześniejszego przygotowania. Złe duchy zawsze działają wtedy z większą mocą. W przeciwieństwie do niego młoda dziewczyna przygotowywała się do spowiedzi, modliła się, prosiła niebo o pomoc. To dlatego demony nie mogły się do niej zbliżyć, a jej anioł stróż, którego w modlitwie przyzywała, bronił jej skutecznie. Wszyscy powinniście się modlić o dobrą spowiedź dla tych, którzy do niej przystępują, bo każda spowiedź człowieka może być ostatnią w jego życiu. Oczywiście, że spowiednicy potrzebują modlitwy. Tak samo jak inni ludzie mogą ulec pokusie, poddać się rozproszeniu lub zmęczeniu. Pamiętaj, że są tylko ludźmi. Dlatego proszę was o modlitwę za kapłanów, żeby wierni swemu powołaniu i łasce działania w łączności z moją osobą wypraszali duszom przebaczenie i miłosierdzie. Pamiętaj, córko, że na ziemi wszystkie rzeczy mają wartość względną. Niektóre z nich mogą mieć olbrzymią wartość materialną, a ich utrata wpędzi właściciela w ruinę ekonomiczną, ale na tym koniec. Człowiek taki zawsze będzie mógł próbować odzyskać całość lub przynajmniej część utraconego majątku.
Jeśli jednak zatraci swą duszę, nic nie uratuje jej przed wiecznym potępieniem.
Kiedy po raz ostatni odbyłeś dobrą i świadomą spowiedź? Czy myślisz, że gdyby Pan Bóg wezwał cię do siebie w tej chwili, zostałbyś zbawiony? Czy świadomie angażujesz się w sprawy Boże? Czy może jesteś letnim i wygodnym chrześcijaninem, który w niedzielę na mszę świętą chodzi bardziej z przyzwyczajenia lub dla zachowania pozorów, niż kierowany prawdziwą gorliwością? Czy zadałeś sobie pytanie, ile dusz ludzkich pomogłeś zbawić? Czy zawsze myślałeś o tym, żeby przyjmować Najświętszą Komunię w stanie łaski Bożej? Czy może należysz do tych, którym się wydaje, że nie muszą się spowiadać przed księdzem, lecz wyłącznie przed Bogiem? Wiedz, że kiedy czytasz te zapiski, ktoś się za ciebie modli, żebyś w chwili śmierci, która nadejdzie nieuchronnie, nie był pozbawiony mocy sakramentów, by twoje odejście było świętem dla nieba i ziemi, abyś nie czuł strachu, lecz miłość i radość. Otwórz drzwi twojego serca dla łaski i przebaczenia, którego wszyscy potrzebujemy. Proś o pomoc Maryję Dziewicę, abyś od dziś żył zgodnie z wolą Ojca.